I słuchajcie, tu znowu mamy ten refren, który się powtarza. Na to wam zwróciłem uwagę. A stało się to. Kiedy, te, kiedy ten tekst się pojawia znowu? Dla, gdzie Mateusz odsyła nas do Starego Testamentu? On to robi cały czas tutaj, w tych dwóch, w tym drugim rozdziale. Kiedy mędrcy szukają Jezusa, arcykapłani, uczeni ludu, uczeni w piśmie cytują fragment ze Starego Testamentu, konkretnie z Księgi Micheasza. Zostało to napisane. I kiedy, kiedy Jezus, Święta Rodzina ucieka do Egiptu, to mamy znowu wers piętnasty, jest cytowany fragment z Księgi Ozeasza. Z Egiptu wezwałem syna mego. Egipt. Egipt się ciągle powtarza. Popatrzcie, ziemia, która była miejscem niewoli dla Izraelitów, staje się ziemią ocalenia. To jest ten niesamowity paradoks, który, który uwielbia, uwielbia Pan Bóg. Słuchajcie, to, co jest dla ciebie największą niewolą, to, co jest dla ciebie największą śmiercią, największą porażką, Bóg przemienia w zwycięstwo i w ratunek. To czyni Jezus. Tam, gdzie jest śmierć, tam się pojawia życie. Egipt, który dla Izraelitów, jak czytamy, musielibyśmy tutaj przypomnieć to największe święto, Pascha, prawda? Ten Egipt dla świętej rodziny jest miejscem ocalenia. I tutaj, popatrzcie, widzimy taki obraz Chrystusa, który jest nowym Mojżeszem. Prawda? Z Egiptu wezwałem syna mego.
Potem znowu mamy, wracam do tego refrenu, a stało się to. Wtedy spełniły się słowa proroka Jeremiasza. Krzyk usłyszano w Rama. Wiemy, do czego nawiązuje ten fragment. Kiedy mamy do czynienia z rzezią tych niewiniątek, chłopców do lat dwóch, którzy giną. Rachel opłakuje swe dzieci, nie chce utulić się w żalu. To jest nawiązanie do Jeremiasza, nawiązanie do y, wydarzenia, które jest związane z deportowaniem przez Asyryjczyków całego pokolenia Efraima, Manasesa i Beniamina. Rachela, która pochodzi właśnie z, z rodu Beniamina, rozpacza nad losem narodu wybranego i tu jest bezpośrednie nawiązanie do tego, co, co uczynił Herod. Dwa zdania o Herodzie jeszcze. Słuchajcie, no Herod nam się kojarzy z wszystkim, co najgorsze, prawda? Wiem, że dzieci jak grają rolę w jasełkach, to rzadko kto by chce być Herodem, prawda, bo on się kojarzy jak najgorzej. No i faktycznie człowiek ten, jak popatrzycie, sięgniecie do materiałów historycznych, biografii i tak dalej, no skończył bardzo źle, psychicznie rzeczywiście zachorował. Był os- osobą, która <clears throat> nieprawdopodobnie była skupiona na swojej władzy. Kiedy doszedł do podstępem, on nigdy nie był akceptowany przez Żydów, bo był Idumejczykiem. Kiedy rzeczywiście po trupach doszedł do władzy, to pierwsze co zrobił, to dwie trzecie Sanhedrynu wymordował, czyli tej władzy religijnej w Izraelu. I na różne sposoby tyranizował otoczenie, aby utrzymać się przy władzy. Ale ciekawe, że przez Żydów jest nazywany wielkim. On bardzo przypomina naszego Kazimierza Wielkiego. Pomijamy już te wszystkie jego sytuacje, w którym właśnie, tak jak mówię, tyranizował, mordował. Ale moi drodzy, najpiękniejsze zabytki, które dzisiaj w Izraelu możecie zobaczyć, to są właśnie jego, jego dziełem. Jak pojedziecie do Izraela, koniecznie jedźcie, zobaczcie Masadę, zobaczcie Cezareę Nadmorską. Herod odbudował świątynię. Oczywiście to nie była już tak piękna, tak okazała świątynia jak w tych czasach Salomona, ale Ale zrobił to. I to są fakty, fakty niepodważalne i no wiadomo, robił to po to, żeby zdobyć przychylność zwykłego ludu. To się mu nigdy do końca nie udało, ale warto o tym pamiętać, no dlatego wielki, prawda? My mówimy o Kazimierzu, zostawił, zastał Polskę drewnianą, zostawił murowaną i trochę też to właśnie do Heroda też to można odnieść.